Historia powstania filmu była po prostu jednym z przykładów błędów, które popełnia amator nie znający się na rzeczy, a jest entuzjastą i wydaje mu się, że trzeba od razu na organach te największe tony zagrać. Więc jak ja zacząłem przygotowywać tą wystawę Beksińskiego w Paryżu, pierwszą, o której przed chwilą mówiłem, to chciałem również mieć i, i album do tego, i wyobraziłem sobie, że musi być film. Musi być film do tego. Musi być krótkometrażowy film, a znałem z dzieciństwa jeszcze Bogdana Dziworskiego, który był moim kolegą w Łodzi, i widziałem jego jeden czy dwa krótkometrażowe filmy i bardzo mi się podobały i tak z żoną żeśmy ustalili, że spróbujemy go odnaleźć i zapytać go, czy by go zainteresował taki projekt. Więc on oczywiście, jakieśmy do niego dotarli, zapałał wielkim entuzjazmem. Niestety był to bardzo dobry twórca, ale zupełnie nieuczciwy człowiek. Także ja mu powierzyłem, powierzyłem duże pieniądze na ten film, moje własne, osobiste pieniądze. I on te pieniądze po prostu <laughs> przepuścił, wsadził sobie do kieszeni. Natomiast w ostatniej chwili, przed terminami, które mu wyznaczyłem, wreszcie ten film zrobił. Zrobił, ja mu ustalił, przyjechał do Paryża, ja mu wynająłem kamerę, urządziłem mu studio, żeby mógł filmować te obrazy, on przyjechał to z operatorem swoim i to zrobili, część robili w Polsce, część robili u mnie, siedzieli tam chyba z dziesięć dni, jak to robili. I potem, jak on to zmontował, ten film na ostatnią chwilę, to, żeby zdążyć na tą wystawę moją, to ja go przerobiłem na taśmę wideo, żeby było na tej wystawie, że można było kupować wideo. No i poszedłem go wreszcie zobaczyć ten film. Zobaczyć ten film w sali, której tam mi wywoływano, wywoływano błonę, jest laboratorium specjalne w Paryżu, które mi to wszystko zrobiło. No i tu się zorientowałem, że ten film jest szalenie nierówny, jest wyraźnie robiony przez kogoś, ma bardzo dużo talentu, ale jest, śpieszy się, nie ma czasu, nie ma czasu dokończyć detali, robi czasami byle co, więc ten film jest szalenie nierówny. Mnie się ten film podoba do, do dzisiejszego dnia, ja go lubię ten film, ale miałem nadzieję, że ja tym filmem się odkuję finansowo, nawet jeśli nie pójdzie galeria, nie pójdzie wystawa pierwsza, to ja sprzedam w telewizji ten film. Puściłem tą telewizję, ten film na całe telewizję świata. Nie kupił nikt prócz Finów, którzy za tysiąc głupich dolarów, a mnie to kosztowało trzysta sześćdziesiąt tysięcy franków, czyli powiedzmy jakieś siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt tysięcy dolarów mnie to kosztowało. To ja odzyskałem tysiąc dolarów z tego wszystkiego. Fińska telewizja kupiła. No i ten film właściwie nie odegrał żadnej roli w tej promocji Beksińskiego, bo wprawdzie na wystawę był, było to kino, które ja wynajęłem i gdzie szedł non-stop, były te dwa telewizory na wystawie, który, gdzie on szedł non-stop, <clears throat> Beksiński nienawidził tego filmu, w ogóle obraził się na mnie, na Dziworskiego, uznał, że to jest szmira okropna. Ja nadal uważam, że to nie jest żadna szmira, że to jest fajny film, nierówny, ale bardzo warty pokazania. W sumie ten film nigdy na ekranach polskich nie był, prócz jednego małego tygodnia, w którym ja przywiozłem taśmę i po jakiemuś kinowi w Rejsowi po, po, powierzyłem to na tydzień. A tak to raz było w telewizji, raz było w Rejsie przez tydzień i ten film w Polsce jest w ogóle nieznany. Natomiast Dziworski, nieuczciwy, yy, nigdy nie oddał mi ani rekwizytów z tego filmu, które były drogie, chciałem odzyskać je, ani nie oddał mi ścinków z tego filmu. A te ścinki były dla mnie bardzo istotne. Natomiast on z tych ścinków zrobił inny film, w którym też się pojawiają obrazy Beksińskiego, który się nazywa Sen. I nigdy tego filmu mi nie dał, na szczęście kto inny mi ten film dał, także ja go mam, w którym też się pojawił Beksiński i też się pojawiły obrazy, ale już w sposób zupełnie incydentalny i raz został czy dwa razy puszczony przez telewizję polską. O, tyle o filmie.